26. edycja Międzynarodowego Halowego Turnieju Piłki Nożnej OLDBOY Bełchatów zgromadziła 6 drużyn z 5 krajów Europy. Gospodarzem był tradycyjnie OLDBOY GKS Bełchatów. Ten uznany w Polsce i za granicą turniej ma cel charytatywny. Środki zebrane od sponsorów, drużyn i publiczności zostały przeznaczone na rzecz dzieci o niepełnosprawności ruchowej Koło w Bełchatowie. Patronem strategicznym turnieju było PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna S.A. Oddział Kopalnia Węgla Brunatnego w Bełchatowie.
Który to turniej i kto brał w nim udział tym razem?
Był to 26. turniej. Udział brały zespoły z Ukrainy, Rosji, Białorusi, Łotwy, my jako gospodarz oraz OLDBOY Leszno.
W jakich kategoriach rozgrywany był turniej?
Turniej był rozgrywany w kategorii wiekowej 35+, 8 zawodników w polu plus jeden bramkarz. Zwycięzcą okazaliśmy się my jako gospodarze, nie byliśmy zbyt gościnni tym razem. Najlepszym zawodnikiem turnieju został wybrany Krzysztof Wiśniewski z OLDBOY Leszno. Królem strzelców został Iljuchin Andrzej z FK Baltika, Rosja. Najlepszy bramkarz klasztorny Andrzej też z Baltiki. Najstarszym zawodnikiem również okazał się zawodnik Baltiki Wojtiuk Siergiej.
GKS Bełchatów jako gospodarz często wygrywał w poprzednich edycjach?
Różnie z tym bywało, <laughs> różnie z tym bywało. W zasadzie no, co któryś tam turniej, no w tej chwili ciężko mi jest powiedzieć. Najważniejsze, że ostatni turniej wygraliśmy my.
Można powiedzieć, że pół na pół. No przede wszystkim serdeczne i duże podziękowania dla PGE, Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna Spółka Akcyjna. No i wszystkim sponsorom indywidualnym. Nie sposób ich zliczyć, bo jest ich naprawdę dość sporo. I serdecznie dziękujemy za jak coroczne wsparcie.
Wsparcie.
W większości tych sponsorów.
Mamy tutaj taki plakacik pamiątkowy, na którym uwidocznieni są w zasadzie wszyscy, którzy dołożyli się do sponsorowania tego turnieju, a przede wszystkim dołożyli się do darów, które zostaną przekazane dzieciom i młodzieży o niepełnej sprawności ruchowej.
No właśnie, na jaki dokładnie cel zostaną przekazane zebrane środki?
Pieniążki przekazane będą na rzecz dzieci i młodzieży o niepełnosprawności ruchowej w Bełchatowie, przy ulicy Targowej.
Jakimi jeszcze działaniami może pochwalić się Stowarzyszenie OLDBOY GKS Bełchatów?
No, tak jak tutaj co roku ten charytatywny turniej na rzecz tych naszych dzieciaków. Poza tym no, integracja środowiska piłkarskiego, byłych piłkarzy, sympatyków, no, propagacja piłki nożnej wśród już oldboyów, tak, czyli 35+ i nie tylko.
Dokładnie.
I nie tylko, bo w naszej drużynie są i tacy, którzy mają powyżej 50 lat.